Proszę Państwa, tu są mury miasta Chełmno, a tu zaczyna się Chełmno. Architektura przedwojenna jak najbardziej. Wszystko jest eleganckie, tylko musi być odnowione. Bo teraz jest po prostu zaniedbane, ale ludzie tu normalnie mieszkają. Samochody jeżdżą. Zejdźmy. Tu parking akurat. Dla samochód osobowy. Idziemy tędy i dalej, tędy proponuję, żeby kamera szła. Tędy, tędy, tędy. Pokazywała te oto budynki, które są jak najbardziej przedwojenne, a nawet średniowieczne bym powiedział, bo ta architektura mi się ze średniowieczem się kojarzy. I to jest browar chełmiński właśnie. To jest browar chełmiński, tam w środku są bardzo fajne, słuchajcie, fajne są piwnice, które na innych filmach naszych są już udostępnione. O, i tu mamy takie hasło, słuchajcie. Lepiej iść na piwo i myśleć o żonie, niż zostać z żoną i myśleć o piwie. Takie chytre, chytre, chytre nazwy. Proponuję, żebyśmy zeszli jednak na drugą stronę, ponieważ tylko z daleka widać architekturę. Tutaj uwaga, bo jeżdżą samochody. Zobaczcie to. O, tu jest taki hotel, pensjonat Stary Spichlerz. I my tu byliśmy z PCDN-em. Naprawdę fajnie. Pruski mur. Architektura pruskiego muru. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo, bardzo fajna architektura. Średniowieczna. Trzeba by tu troszeczkę odnowić to wszystko. A tu jest brama wjazdowa, główna brama do miasta Chełmno Zakonu Krzyżackiego. W tamtym kierunku robimy, w tamtym kierunku robimy ten, tak, koniecznie. Tak, tu, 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 tu. Tak.
I to jest ta brama. Tam mam jeszcze ten budynek ciekawy bardzo architektonicznie. I tutaj mamy zegar. Zegar nie chodzi oczywiście. Zaniedbaną, słuchajcie, mamy tą wieżę wjazdową. Ale już słuchajcie, ten już nie jest zaniedbany. To już jest odnowiony. Słuchajcie, to oczywiście mamy żabkę. Żabki są wszędzie. Chyba tatuaże, barber. Barber. I tak właśnie wygląda tak, słuchajcie, miasto Chełmno na wejściu. Dziękuję bardzo.